W ten zimowy, świąteczny czas przyjmijcie od nas pachnące choinką i piernikami życzenia bożonarodzeniowe.
Niech magia tej jedynej, niepowtarzalnej nocy oplecie Was ciepłem i radością.
Niech nigdy nie zabraknie Wam wiary w to, że wszystko jest możliwe, a cuda zdarzają się nie tylko w starych opowieściach.
Niech Dzieciątko Jezus otoczy Was swoją łaską, a święta wieczerza niech będzie czasem jedności i miłości w Waszych rodzinach.
Niech święty opłatek pogodzi to, co zwaśnione, przybliży to, co oddalone i połączy to, co rozdzielone.
A Jego moc niech sprawi, że każdy z nas przemówi ludzkim, pełnym miłości głosem.
Niech aniołowie czuwają nad waszymi domami i niech zanoszą wasze modlitwy do nieba.
A gwiazda betlejemska niech rozświetla mroki waszych spraw.
Niech w waszych sercach płonie ogień miłości, a noc wigilijna niech rozbrzmiewa śpiewem kolęd.
Nie zapominajcie o dziedzictwie przodków i wracając do korzeni, odkryjcie na nowo prastare wartości, które w tym pogmatwanym i nieprzewidywalnym świecie pozwalają nam pozostawać prawdziwymi ludźmi.
Bądźcie dla siebie jak gwiazdy, które wskazują drogę i przynoszą radość o szarej godzinie. Obdarowujcie siebie sobą nawzajem, jako darem najcenniejszym.
Życzymy Wam suto zastawionego stołu i choinki, która będzie strzegła Wasze domy przed złymi mocami, a mroźną zimę niech rozświetli płomyk świecy na wigilijnym stole.
Życzymy Wam zgody i wzajemnego zrozumienia, byście umieli zawsze okazywać sobie serce i życzliwość.
Niech nadchodzące święta będą dla Was radosne, szczęśliwe i pełne miłości, a nowy rok niech przyniesie dobre zdrowie, spełnienia marzeń i realizacji planów.
Niech nadchodzące święta będą czasem rodzinnych spotkań i otwartości dla każdego niespodziewanego gościa.
Bez względu na wszystko, bądźcie zawsze dla siebie dobrzy.
Życzymy Wam, by betlejemska gwiazda rozświetlała również Wasze drogi i pomogła odnaleźć to, co w życiu najważniejsze.
Tak, bądźmy dla siebie dobrzy. A na ten świąteczny czas odnajdźmy spokój, radość i miłość. To są nasze życzenia dla Państwa. Ale oprócz życzeń mamy również zaproszenia. dwudziestego pierwszego stycznia w przyszłym roku w sali O S P w Mogilanach odbędzie się koncert noworoczny, tradycyjnie z naszym udziałem. W tym roku pokażemy program zatytułowany Któż pobierze?
Zapraszamy. Przybywajcie.
Pastuszkowie, przybywajcie, Jemu wdzięcznie przygrywajcie, jako Panu naszemu. Pastuszkowie, przybywajcie, Jemu wdzięcznie przygrywajcie, jako Panu naszemu. Wesołych świąt!